Witam Cię, drogi widzu, z tej strony Spartacus, a Ty w dzisiejszym odcinku dowiesz się, jak ustawić alerty ze streamelements. Oczywiście jeśli filmik Ci się podoba, nie zapomnij zalajkować i zostawić suba. Zaczynajmy. Jesteśmy na głównej stronie streamelements. Pierwszym krokiem, który musimy wykonać, to zalogować się. W moim przypadku przez Twitcha. Chwileczkę to potrwa, dawaj, dawaj. Przechodzimy do narzędzia do streamowania z lewej strony, nakładki. Ja tutaj mam ich sporo, no zapewniam Was, że też będziecie mieć. Nowa nakładka, tworzymy. Full H D, tak, tysiąc osiemdziesiąt p. Klikamy plusika w lewym dolnym rogu i dodajemy alert boxa. I co to tak naprawdę jest ten alert box? To element interfejsu, który ukazuje się nam w reakcji na jakąś czynność widza. Jak na przykład zafollowuje kanał, albo zasubskrybuje, wpłaci donata. Są to te takie okienka, które wyskakują, no. Każdy wie, o co chodzi. Kliknijmy sobie zatem zębatkę, przechodząc do ustawień followa i mamy tutaj wszystkie opcje. Pierwsza opcja pozwala nam dodać jakieś zdjęcie do alertu. Druga natomiast wideo. No, raczej większość osób korzysta z wideo. No, wolimy, jak coś się dzieje na tym ekranie, niż statycznie stoi po prostu, nie? Tutaj mamy dźwięk, głośność wideo, czyli tego wideo, które tutaj możemy dodać, tak? Tutaj możemy zaploadować sobie jeszcze inną muzyczkę do tego, jakiś fragment i tutaj możemy podgłośnić, więc jeśli wideo dodajemy z jakimś dźwiękiem, możemy je na przykład wyciszyć, jeśli nam się nie podoba, zaploadować jakąś inną, inne dźwięki i po prostu tutaj już to dopasować, tak? Jadąc niżej, mamy tak naprawdę sposób wyświetlania nam tego alertu. Tutaj, jak przejdziemy sobie na środek, możemy zaemulować followa. O, i widzimy. Wybrałem trzecią opcję. Na górze pojawia nam się zdjęcie, a pod spodem tekst. To wszystko widać na tych miniaturkach. Jeśli klikniemy, klikniemy sobie tutaj ten środkowy, wyświetli nam się z lewej obrazek, a po prawej będzie tekst. No, zdecydowana większość korzysta raczej z tego. Niżej zmieniacie sobie po prostu treść tekstu, który będzie wyświetlany. Tutaj mamy alert duration, czyli długość tego alertu. No, standardowo jest ustawiona na dziesięć sekund. Tutaj możemy określić długość niku maksymalną. Czyli na przykład tam dwadzieścia znaków. Nie chcecie, żeby tam kto, ktoś miał nick na czterdzieści, ustawiacie dwadzieścia. Kolejna fajna opcja to T T S Settings. Tutaj możecie sobie ustawić, że będą czytane followy. Czyli na przykład tam użytkownik Spartacus gra zafollowował kanał, tak? Tutaj wybieracie głośność, a tutaj wybieracie Tak naprawdę lektora. Są tu oczywiście polscy, Maja, Jan, Jacek i Ewa. Ja to odznaczę, nie korzystam. Dalej przechodzimy do Text Settings. I co my tutaj mamy? Możemy sobie zmienić czcionkę na jakąkolwiek inną. Do tego możemy zmienić kolor tekstu. Teraz jak damy sobie followka, wygląda to paskudnie, <laughs> ale działa. Tutaj możemy sobie zmienić rozmiar tekstu. Pomniejszyć albo go powiększyć. Tutaj określamy rozmieszczenie tekstu, czy będzie ono z lewej, czy wszystko po środku, a może z prawej. Dobra, możemy z tego wyjść. Są jeszcze animacje, no ale to już możecie we własnym zakresie się tym pobawić. I z każdym innym alertem możecie się bawić dokładnie tak samo. Teraz pokażę coś dla trochę bardziej leniwych osób. Przejdźmy sobie znowu na tutaj do głównej streamelements. Przejdziemy do galerii nakładek. Idziemy sobie trochę... A nie, sorry. Tutaj na górze wchodzimy w alerty. Możemy wybrać spośród tych gotowych utwórz, utwórz nową nakładkę, kontynuuj, możemy ją nazwać, utwórz. Dobra, to możemy skopiować. Przejdź do moich nakładek, edytuj. I teraz tak, to wszystko już tutaj działa. Oczywiście trzeba się tym pobawić, pozmieniać treść i tak dalej, ale są to gotowe opcje, na pewno niektórym z Was się przyda, oszczędza to bardzo dużo czasu. Teraz co zrobić, żeby to wszystko działało na O B S-ie? Nic prostszego, kopiujemy sobie tutaj linka z naszego danego, z naszej nakładki. Każda nakładka generuje inny link. Przechodzimy na O B S-a. Klikamy sobie plusika na dole. Przeglądarka. Nazywamy to jak chcemy, czyli na przykład streamelements alerts. Alertsy. Dobra. W adres U R L wklejamy ten link. Dajmy sobie tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, żeby pokryło nam cały tutaj ekran. Super, działa. Teraz możemy sobie włączyć tutaj, zasymulować tego followa. I jak widać, wszystko sobie działa. Alert boxa mamy już za sobą. Przejdźmy do innych rzeczy, bo jest tego naprawdę mnóstwo. A chciałbym was tego nauczyć. Dobra, przejdźmy sobie do labels. Tutaj mamy subskrybera, followera, bitsy, no wszystko to, co w alert boxie. I teraz tak, możemy tutaj pokazać nam takie okienko. Gdzieś na streamie, w którymś rogu, pod sobą, gdziekolwiek chcecie. Na przykład, oj, ostatni subskryber, subskrybent. Promo A R L u mnie, serdecznie pozdrawiam. Wpisujemy ostatni sub, Subskrybent. O. I może tutaj być, w lewym górnym rogu. Przejdziemy sobie dalej i na przykład możemy dać sobie na followa jakiś cel. I teraz co z tym celem? No tutaj określacie kolorki, to każdy się tam pobawi. Na przykład chciałbym mieć dwieście followów. Trzeba uświadomić widza, że wy chcecie dwieście followów. On wtedy jest trochę bardziej, może nie wszyscy, ale niektórzy mogą być trochę bardziej skłonni, żeby ci w tym celu pomóc. Możemy tu oczywiście nadać temu nazwę. Cel followów. Dobra, chciałbym sobie dać to gdzieś na dole. To możemy sobie przesunąć. Chciałbym mieć to tutaj na środku. Oczywiście musimy każdą zmianę zapisać. Dalej, klikamy w plusika i na przykład donaty. Total tips. Dobra. Kliknijmy sobie w Total Tips. I tu nam będzie pokazywało, ile w tej sesji dostaliśmy maksymalnie pieniędzy z donate'ów. Donaty totalu. I ustawmy sobie to na przykład też gdzieś tutaj u góry. Oj. A, tutaj jeszcze możecie tym zarządzać, oczywiście zwiększać, powiększać. Takie duperele, ale to raczej jest dość oczywiste. Zapiszmy. Przejdźmy sobie teraz na O B S a. I na O B S-ie tutaj zasłania trochę, bo jest na białym tle, ale widać, że to tutaj jest. Donaty w totalu zero złotych, cel followów mamy na dole, więc wszystko, wszystko sobie działa. Jeszcze wam takiego tipa sprzedam, bo może nie każdy się domyśli, ale nakładek możecie robić bardzo dużo, tak? Dlatego miałem ich tak dużo, ponieważ na O B S-ie tworzymy różne sceny. No tutaj akurat ostatnio tworzyliśmy z kamerką i scenę. Dodaliśmy jedną, jeden link z nakładki tutaj i na przykład na scenie z kamerki możemy dodać inny, tak? Wchodząc w przeglądarkę standardowo, nazywając ją jakąś i po prostu wklejając tutaj link. A, jeszcze coś, to jest bardzo ważna rzecz. Tutaj na dole mamy czat. Możemy go sobie dodać. I tutaj wybieramy różne czaty. Ja korzystam z, z customowego. Jest on po prostu przeźroczysty. Pokazują nam same niki graczy i ich treść, tak? Ale możecie dać sobie na przykład white na białym tle, możecie dać sobie jakiś checker albo dark. Te to chyba się w ogóle nie różnią. Tutaj możecie określić kolor i tak dalej, i tak dalej. No czat jest dość ważną opcją. Oczywiście jest tego wszystkiego znacznie więcej. Można dodawać teksty, zdjęcia, wideo. Naprawdę każdy z nas doskonale wie, czego tak naprawdę potrzebuje, więc jeśli ma jakiś pomysł, chciałby go zrealizować, na pewno to tutaj znajdzie. Nie jestem w stanie omówić wam tego wszystkiego, bo ten film trwałby o wiele za długo. A zależy mi na tym, żeby te poradniki były w miarę szybkie i treściwe.
Mam nadzieję, że ten poradnik do czegoś Ci się przyda. Ja dziękuję za oglądanie i przypominam o lajku i subskrypcji, które pomagają mi się rozwijać. Dziękuję, na razie.